Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, tym razem kryptomigawka, bo znowu tych wiadomości jest troszeczkę, a może coś się za chwilę zadziać w świecie kryptowalut. Zaraz będziemy sobie o tym rozmawiać. Najpierw przejdźmy może do CoinGecko. Bitcoin 10 774, czyli nadal się utrzymuje powyżej tych 10 700. Nie doszliśmy do 11, 11 500, tak jak jedna osoba mówi, nie wchodzi, nie interesuje ją, bo jest w stablecoinach do tego momentu, chyba że coś się tutaj oczywiście zmieni. A my sobie przejdziemy do paru dosłownie wiadomości. Giełda Kraken dodaje 4 nowe projekty. Jest nim Curve, Kusama, Balancer i Synthetix, czyli te projekty z DeFi będą na Krakenie już jutro o godzinie 13:30 UTC. No czyli to czasu londyńskiego można powiedzieć, 14:30 powinno być u nas, w granicach tych. Bardzo możliwe, jeżeli Bitcoin będzie się zmieniał, to właśnie może pokazać, czy nadal jest hype na te projekty w DeFi. Czy dzięki temu, sprawdźmy sobie tej wiadomości, która 9 godzin wcześniej nastała. Na przykład Kusamy sobie wejdźmy, tak? Dowiedzieliśmy się, że gdzieś zostaje wylistowane. Możemy sobie sprawdzić 4,2%. Jest delikatny wzrost w stosunku do Bitcoina, który nie urósł aż tyle. Wejdźmy sobie na Synthetic. W tym przypadku mamy 14% w dół. Curve DAO 1,40, minus 21%, 24 godziny. Wow. To wszystko się dzieje dzięki temu, że DeFi nie jest już tak popularne. Curve DAO, o którym mówiłem wcześniej, żerował tylko na tym, że wszyscy ludzie wchodzili na tą giełdę, bo były bardzo duże opłaty na Ethereum. W momencie, kiedy one się skończyły tutaj, wygląda to zupełnie inaczej. Paolo Ardoino parę godzin temu, można powiedzieć, napisał na swoim Twitterze, że DeFi craziness, to co się dzieje w świecie DeFi, wymskło się spod naszej kontroli i czujemy się jak 3 lata wcześniej. Oczywiście zauważa, żeby nie wysyłać funduszy do projektów, które nie mają albo nie są dobrze usytuowane, a z drugiej strony nie mają poważnych audytów. <laughs> Ktoś tutaj zauważył trolli MacTrollface, no to jest dobry advice, czyli dobra podpowiedź, żeby nie wysyłać pieniędzy do projektów, które nie mają proper audits, czyli tych audytów, tak jak Tether ich nigdy nie miał. Także dobre spostrzeżenie. Pool Binance. Tutaj można zarobić do 70% rocznie. Gdzieś to już widziałem takie oferty. Wcześniej na Binance były 5%, 7%. Teraz widzę, że już doszliśmy do 70% rocznie. Jeżeli tylko będziemy je przechowywać na Binance Poolu, tak? 70%. Troszeczkę już tutaj wychodzimy w poważne zarobki, a gdy są poważne zarobki, bardzo szybko można przejść tą linię. Oczywiście z zarobków do czegoś, co się wydarza chwilę później. Bakkt, jeżeli chodzi o fizyczny, dostarczony Bitcoin na kontrakty terminowe, czyli chodzi tutaj o tą platformę Bakkt, znowu notujemy nowy rekord wszechczasów z prawie 16 tysiącami kontraktów handlowanymi w ciągu dnia. Liczba ta wynosi ponad 200 milionów dolarów wolumenu obrotu według Bakkt. Co ja bym chciał tutaj zauważyć? Jeżeli chodzi o ostatnią akcję, czytaliśmy ją na dzień wcześniej, bardzo podobne newsy, jeżeli chodzi o Bakkt, że też był bardzo duży wolumen i chwilę później Bitcoin poszybował. To było około 4 września, wydaje mi się. Jeden, tak, 3, 2 września. Też dzień pamiętam wcześniej czytaliśmy o Bakcie rekordowe wolumeny. Zastanawiam się, czy to nie jest taka bramka dla CME, żeby po prostu spuścić cenę Bitcoina, tak? Nie mówię, że tak musi być. Dopiero zacząłem to obserwować od ostatnich rzeczy, bo połączyłem tu ewentualnie kropki z ostatnim zdarzeniem. To jest za mało informacji, żeby mieć, że tak się dzieje, że nagle CME na mocnym wolumenie i wtedy Bitcoin spada. Zobaczymy, czy będzie podobnie tym razem, tylko przekazuję informację, żeby to zauważyć, bo mamy znowuż największy wolumen na tym rynku, a ostatni podobny w granicach 4 miliardów dolarów był 4 września, czyli tuż po spadku, a od tego czasu wskaźnik ustabilizował się. Dzienny wolumen obrotu kontraktami terminowymi wzrósł w poniedziałek do 11 miliardów dolarów, a wczoraj wzrósł do 12. Czyli widzimy, że coś tutaj się dzieje w tym wypadku. I to jest jeszcze ciekawe, co jest tutaj napisane, jeżeli chodzi o ponad łącznie 2000 kontraktów na opcje Bitcoin, które były przedmiotem transakcji w poniedziałek. Na CME wymagało, aby ceny BTC osiągnęły poziom 11 500, 12, 12 500 do 20 października. To jest 2000 kontraktów z, zobaczmy jakie to liczby jeszcze raz, a więc 16 tysięcy wymagało, żeby Bitcoin wzrósł. Także gdzie jest ta reszta podana tutaj? Może nie chodzi o taką wysoką liczbę, może większość idzie na shorta w tym wypadku. Dlatego będziemy obserwować CME. Pamiętajcie, gdy pojawia się informacja, co się dzieje dalej. Czy tak sobie łączymy kropki i wtedy zobaczymy, czy faktycznie jeszcze raz Bitcoin opadnie z sił poniżej 10 tysięcy. Dzięki tej informacji moglibyśmy to przewidzieć, ale mamy za mało danych. Tezos, jeżeli macie, to możecie być dumni z tego, że zasila francuski eksperyment CBDC, jeżeli chodzi o stablecoin, czyli Francja zezwoli SGF i Nomadic Labs na demo stablecoina opartego na Tezos. Czyli może Francja, euro gdzieś tutaj, a może też tutaj chodzi o jakiś francuski stablecoin.
oparty na ich gospodarce. Tego nie wiemy, czy w ogóle Unia Europejska by się na ten temat zgodziła. Aha, mamy to wyjaśnione, czyli jeżeli chodzi o model, w jaki sposób to będzie działać, to jest opracowanie stablecoina z europegiem dla francuskiego Banku Narodowego, czyli euro, ale dla francuskiego Banku Narodowego, czyli będzie tutaj odrębna struktura pewnie tego. Nie pójdzie to za pan brat z myślą Unii Europejskiej, czy już czuję, więc jeżeli o Unii Europejskiej, no to euro pewnie będzie tutaj testowane, ale przynajmniej widzimy, że mogą tutaj się o to starać, dlatego że Tezos wyróżnia się w tym przypadku, ponieważ jest to publiczny łańcuch blokowy, rodzaj łańcuchu blokowego, który jest rzadko używany w bankach centralnych w zakresie cyfrowej waluty. Zamiast tego większość CBDC jest zbudowana na licencjonowanych korporacyjnych łańcuchach bloków lub na innych cyfrowych rejestrach, które są tylko przejściowo podobne do łańcuchów bloków. Czyli wydaje się, że to tylko jeden inny kraj, Ukraina, wykorzystuje Tezos jako podstawę swojej cyfrowej waluty banku centralnego, bo w Ukrainie też już tutaj mają plany zbudowania swojego stablecoina na Tezosie. Także możemy tutaj ewentualnie zauważyć pewną sposobność, która może dać nam wycenę tego tokena kryptowaluty w przyszłości. Cointelegraph i chińska sieć usług blockchain integruje trzy kolejne blockchainy. Jakie to są? Tym razem będzie to Algorand. Algorand też tutaj dużo ostatnio się dzieje, ShareRing i Solana. Na początku zeszłego miesiąca sieć poinformowała, że wdrożyła już Ethereum, EOSIO, Tezos, Neo, Nervos i IrisNet. Czym jest właśnie ta inicjatywa? Jest to chińska sieć usługowa oparta na blockchainie BSN, globalna sieć infrastruktury publicznej, obejmująca wiele chmur między portalami i ramami, dodaje do swojego ekosystemu trzy kolejne właśnie, te, o których mówiliśmy. Bardzo pozytywnie tutaj wypowiadają się na temat Algoranda Foundation, bo Algorand jako open source, bez pozwolenia, czysty protokół blockchain typu Proof of Holder, zaznaczają, dla następnej generacji produktów finansowych. Przyniesie korzyści zarówno programistom, jak i przedsiębiorstwom w zintegracji. ShareRing z kolei jest to globalny, gotowy do użytku korporacyjnego ekosystem udostępniania zaprojektowany do bezproblemowej integracji z firmami z różnych branż. Mówi, że głównym celem jest początkowo integracja sieci testowej Share Ledger oraz węzłów sieci głównej i walidatorów w celach działania właśnie tej inicjatywy w Chinach. A do tego mamy jeszcze Solanę, który jest jednołańcuchowym protokołem Proof of Stake, którego celem jest zapewnienie skalowalności bez poświęcania decentralizacji lub bezpieczeństwa. Głównym powodem, dla którego firma BSN chciała nawiązać współpracę z Solaną, jest duża skalowalność sieci. No i tutaj w tej chwili badają też współpracę z Cosmos i Polkadot w celu zbudowania swojego Interchain Communication Hub, który chcemy stać się standardowym protokołem dla dAppów z różnych sieci, aby nawiązać komunikację pomiędzy sobą za pomocą kilku wierszy. Dlatego widzimy, że raczej Chiny nie wydaje mi się, że jest im po drodze wychodzić. Niektórzy tutaj zaczynają spekulować, że Może Chiny też chcą opuścić sferę blockchaina, raczej to się nie zdarzy, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Bardziej bym obserwował, co się dzieje pomiędzy Chinami i Iranem, jeżeli chodzi o ekspansję w blockchainie. Powiemy, że Rosja, Indie, można powiedzieć jeszcze Stany Zjednoczone, Kanada, Kanada nie, Kanada bardziej jest tutaj czasami po stronie Chin, więc to też będziemy obserwować. Filipiński SEC ostrzega, że Mining City może być schematem Ponziego, czyli piramidy finansowej. I promotorów tego oszustwa grozi nawet 21 lat więzienia. Także pamiętajcie, Mining City zajmuje się wydobywaniem bitcoinów w chmurze, a pieniądze są wyższe niż gdziekolwiek indziej i wyżej wymieniony schemat używany przez Mining City wyraźnie wskazuje na możliwy schemat Ponziego, w którym pieniądze nowych inwestorów są wykorzystywane do wypłacania fałszywych zysków tym, którzy zainwestowali jako pierwsi. Czyli ostatni gasi światło. Było tego bardzo dużo w 2018 roku. Pamiętamy te wszystkie górnicze firmy w chmurach, które obiecywały niebotyczne sumy. Jak to się skończyło, wiemy doskonale. Cointelegraph: Binance US jest na dobrej drodze do uruchomienia we wszystkich 50 stanach do 2021 roku, zauważamy. Naszym celem jest pokrycie 100% Stanów Zjednoczonych, zapowiedział. Według tweeta oczywiście nowe przepisy mogą umożliwić Binance US, amerykańskiemu oddziałowi giełdy kryptowalut Binance, otwarcie drzwi dla wszystkich traderów w każdym stanie do przyszłego roku. Wiemy oczywiście o dodanie stanu Georgii niedawno, teraz też mamy te informacje o tych łatwości w ominięciu licencji w tych poszczególnych stanach. Można się obiegać o pozostałą część jednym egzaminem, czyli mogą to wykorzystać, jeżeli tutaj jest wszystko prawnie zapięte, a wiemy, że osoba, która zajmuje się Binance US osobnym podmiotem do Binance, trzeba to zauważyć, no żeby tam funkcjonować, to na pewno trzeba mieć albo jakąś licencję, albo działać zgodnie z prawem. Także na razie bez zastrzeżeń do Binance US. Cointelegraph, ale obrócili ten artykuł. <laughs> Dobra, o co chodzi? Monety chroniące prywatność, czyli kryptowaluty, które są prywatne, stwarzają mniejsze ryzyko prania pieniędzy niż inne. Według raportu globalnej firmy prawniczej, właśnie te prywatne jak Monero, Dash, Grish i Zcash stanowią mniejsze ryzyko niż inne kryptowaluty. Dlaczego? Bo mają już w sobie pokryte ryzyko zapewniające zwalczanie prania brudnych pieniędzy i powiązanej przestępczości. Czyli tutaj widzimy, że już te kryptowaluty są i że większość transakcji dokonywanych jest za pomocą kryptowalut jest legalnych, czyli większość, chodzi o statystyki, tak? Monety służące ochronie prywatności mogą zapewnić korzyści, które znacznie przewyższają ryzyko ich używania. Więcej niż 90% adresów stosowanych na rynku Darknet do Bitcoina w porównaniu do zaledwie 0,3 w odniesieniu do łącznika Dash, Monero i Zcash, czyli większość osób używa tutaj Bitcoina na tym Darknecie niż Monero i Zcash.
Czyli zauważają, że te monety prywatne, ale tutaj nie ma słowa o anonimowych. Także prywatne zgadzam się, bo wiele już jest takich jak Dash, ZEC, a na Monero polują. O czym w tym nie powiedzieli artykule, bo jest anonimowe prawdopodobnie. Nie wiemy, czy komuś mu się uda za te 850 tysięcy, 650 tysięcy dolarów. Właśnie tam rząd Stanów Zjednoczonych chce komuś zapłacić, żeby rozbić Monero, tak? Także nie wiemy, ale prywatne to nie są anonimowe. To pamiętajmy o tym. I Forbes też bardzo ciekawie dla Algoranda, nie tylko Europa próbuje go dodać do, powiedzmy, stablecoinów, obsługi ich, ale mamy też cyfrowy stablecoin numer 2 na rynku kryptowalut. Krypto otrzymał w zeszłym tygodniu aktualizację łańcuchów bloków w celu obsługi szybszych transakcji poprzez dodanie sieci o nazwie Algorand, czyli widzimy Ethereum nie radzący sobie z opłatami za transakcje, bardzo szybko będzie zastąpiony drugim, nie tak jak w Tetherze mamy już 8 blockchainów różnych, tu mamy dopiero drugi, Algorand, dużo tańszy, jak zauważają, także Algorand ostatnio naprawdę tutaj ciekawie wygląda. No i dzienna dawka dyskomfortu może zrobił tutaj, odrobił swoją lekcję i naprawdę warto wrócić do jego audycji i dowiedzieć się, dlaczego Algorand w takim wypadku. Algorand został właśnie wybrany przez Consortium Center, organ zarządzający stablecoinami, który został współzałożony przez dwie znane firmy kryptowalutowe jak Coinbase i Circle, czyli widzą w tym potencjał. Ok, w takim bądź razie mamy to, wiadomości są przedstawione, widzimy się na CryptoFlashu na BitHubie o 19:00. Środa u mnie jest zapracowana, wiecie chyba, bo jeszcze dzisiaj prawdopodobnie wyjdzie Crypto Crew University, także jak wyjdzie, może wiadomość się nie pojawić, pewnie około 20, 21, jeżeli to by miało o tej godzinie być, jeżeli nie, będzie później, ale Crypto Crew University będzie przetłumaczone jak co tydzień. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.